Kochani, tak wyglądają dzisiejsze koszyki. Więc zapraszam na film, bo będzie się działo. Piękne borowiki, piękne kanie i przecudowne podgrzybki. Zapraszam wszystkich. Witajcie widzowie. Dzisiaj jesteśmy w okolicach Zabłudowa z Anią i chciałem wam pokazać piękny wschód słońca, chociaż wczoraj był przecudowny. Ja wstałem i chciałem nagrać, ale z mojego okna nie był tak spektakularny i szkoda było zdjęć, ale w każdym razie jesteśmy dzisiaj na podgrzybkach, potem skoczymy na prawdziwki i zapraszam na film. Wszystkiego dobrego. To zaczynamy dzisiejszą zabawę. Takie fajne, jak najbardziej lubię. O, zobaczcie. No one jak prawdziwki. Kocham takie zbierać. Tutaj Ania mnie zawołała, bo ma swoje. Pyta się, czy w końcu zacznę nagrywać. <laughs> Ania jest. Pozdrawiam wszystkich. No właśnie, tutaj zobaczcie. Te są zupełnie inne. Gdzie ja tego położyłem?
Tu,
No nie, no weź, weź Aniu. O, weź go, wyciągnij. Zobaczcie, jak one wyglądają. Zupełnie inaczej. O, inny rodzaj podgrzybka.
O.
Takie jak najbardziej lubię. Ten jest może troszeczkę za duży, ale jest fajny. O, takie. O, te są najlepsze. Takich stoi ten koszyczek mały. Ładnie zrobimy. O, no to Ania trochę ma, ja trochę mam, zaraz zrobimy. Trzymajcie się, idziemy dalej. Tutaj wchodzimy do takiego lasku, gdzie są właśnie takie inne. Bardzo ciemne, z takim, może ten akurat nie ma takiego grubego trzonu, ale taki jest, to jest inna jakość tych podgrzybków, naprawdę. Bardzo mi się podobają. A, i chciałbym jeszcze, powiem wam, zaprosić na Facebooka. Sympatycy na grzyby i fungi.pl, bo pozwolili mi udostępnić to moje losowanie, za co bardzo wam dziękuję, naprawdę. Super, idziemy dalej. Mam nadzieję, że cały kosz za chwilę będzie, <laughs> ale jeszcze chcę sprawdzić inne miejsca, tam gdzie były prawdziwki, gdzie chodziliśmy z Roxy. Widać, jak pięknie słońce się przebija przez drzewa. Jest cieplutko w miarę, około 10 stopni. Ania, jak Aniu, wszystko w porządku? No, cieszę się. Idziemy dalej. Tutaj mamy kolejną rodzinkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Ania tam też.
Tu, tu.
Gdzie, masz tam jeszcze? <laughs> Przed chwilą narzekała, że nic nie ma od dłuższego czasu.
No i tu.
<laughs> Ale już humor poprawiony. Mamy jeszcze jakiegoś? No właśnie, tutaj z Roxy wtedy byliśmy pierwszym razem i było fajnie. Naprawdę bardzo dużo grzybków tutaj znaleźliśmy. Dobra. Pnij.
Raz, dwa, no dużo. A tutaj się trzeba pokręcić. A zaraz idziemy w takie świerki, gdzie są naprawdę takie fajne. Jak będą oczywiście. O, tutaj mam następnego. Widziałem, że trzeba się pokręcić w tym miejscu. Tutaj są zupełnie inne, na takich smukłych trzonach. Nie mój typ, ale fajne. Witajcie drodzy moi, to tak szybko teraz gwoli przypomnienia. W środę będzie losowanie, już wszystko do mnie doszło. Koszyk od grzybiara.shop.pl, gdzie macie 5% zniżki. Jeszcze tylko potem wam powiem, jaki kod rabatowy. Tak wygląda ten koszyczek, jest super, jest mega lekki, oj, mega lekki, fajny, poręczny, taki bardziej chyba kobiecy niż męski. W każdym razie albo na jakieś mniejsze grzybobranie, ale będzie bardzo fajnie wyglądał do prezentacji grzybów, co dzisiaj wam na pewno pokażę. Tutaj mamy książkę Polowanie na grzyby Zofii Leszczyńskiej-Niziołek. Tutaj mamy wschód słońca, więc fajnie. Jak sami widzicie, opisy grzybów. Na końcu są też potrawy, jakie można z nich zrobić i bardzo fajnie książka przedstawiona i opisana. Tutaj mamy dwa noże Opinela, co mówiłem, czekają na Was i zapraszam do subskrypcji, żeby w losowaniu je wygrać. Właściwie te wszystkie rzeczy są przygotowane dla Was na losowanie, jak również można je zakupić na prezenty pod choinkę, z czego na pewno będą się cieszyć osoby, które zasponsorowały ten właśnie te losowanie i konkurs. Wszystkiego dobrego i zapraszam na grzyby. Idziemy dalej i dalej w tym fajnym lasku. No i ukazał nam się kolejny monster. <laughs> Ale wielki, co? Tamten, ten nie wiem, czy nie jest większy. Zaraz porównamy, ale zobaczcie, jaki konkretny. O kurde! Ale prawdziwek. Twardy. Nie wiem, czy to nie jest końcówka już prawdziwków. Potężny. Może na miniaturkę taki będzie. Drodzy moi, teraz pokażę wam, jaki magiczny jest ten nożyk, który dostaniecie w środę. Po prostu trzeba go włożyć koło takiego prawdziwka. <laughs> Ja już się śmieję. I teraz trzeba policzyć. Raz, dwa, trzy. I już można wyciągać. I gotowy. I nie trzeba nic robić. Już jest czysty, co? <laughs> Ale mamy ubaw kompletny znowu. Trzymajcie się ciepło, idziemy dalej. Tu jesteśmy w takim... Przeszliśmy troszeczkę dalej. Ania zbiera, a ja tutaj mam jednego. O właśnie taki będzie super.
I tutaj mam takiego troszeczkę mutanta, powiem wam. Ale ślimak zjadł. Ale naprawdę potężny, bo chociaż do suszenia. Jak jest zdrowy, to co mu tam przeszkadza. O, super. Ale za to tu mamy kolejne, tylko gdzie one były? Teraz ich nie widzę. O, tutaj mamy. To te mają, to są zupełnie inne podgrzybki. One, ja nie jestem zwolennikiem tych na długich nogach i takich. Tylko je delikatnie się przygniecie i automatycznie się robią takie ślimakowate. O, to ten korzeń, trzon można obciąć. Ale właściwie wszystkie są zdrowe, co jest mega fajne. O, zaraz zobaczmy. O, ten zdrowy, ten zdrowiutki i ten. Proszę pani, ale proszę mi nie zabierać grzybów.
No, no zobacz.
<laughs> Żarty jak zwykle. Nie no, super. Naprawdę.
Pani.
Dwie kanie mamy? O, to ja zaraz zabiorę te grzybki do koszyka.
Ta jedna ładna, a tamta druga.
Zobaczcie. Wziąłem ten koszyk, bo ten mały po prostu wiedziałem, że będzie za chwilę pełny. Tutaj mam następnego. Wiedziałem, że jest ich więcej. Ale jaja. Już bierzemy. Ciach. Trzeba kłaść obok siebie, bo później się zapomni. Gdzie te kanie, Aniu?
O, prosto, prosto.
O, ale fajne.
Ta jedna pierwsza fajna, malutka, a ta druga to jakaś ona.
To co? Już stara. Ja już mam dość kani.
Ja też.
<laughs> To damy kogoś, kogo spotkamy, jakiegoś grzybiarza. Bo ja już wczoraj zjadłem jedną, przedwczoraj dwie, już mam dość kani. Przepraszam, że wybrzydzam, ale to będzie prezent dla grzybiarza. O. Tutaj weszliśmy na taką polankę pomiędzy lasami. Bardzo ładną, bardzo fajną. Znaleźliśmy taką roślinkę do dekoracji. Ja ją zrywam. Mówię, wezmę tutaj jeszcze jałowca takiego fajnego. Nie wiem, czy nie zganicie mnie za to, ale wydaje mi się, że nie. O, Ania ma bukiet taki fajny, ja wezmę do domu. Mówię, że wezmę do domu, a Ania mówi, to jeszcze choinkę weź, bo rosną akurat idealnie na święta. Nie no, zawsze jest wesoło u nas. Pięknie. Pięknie. Ciekawe, czy jakiegoś poroża bym nie znalazł. Ostatnio znalazłem jedno. Ale nie mam jakiejś zajawki na to, więc idziemy do tego lasku tutaj. Jeszcze trochę podgrzybków, wracamy do samochodu i chcemy pójść na drugą stronę, bo ja tam mam jedno miejsce, na którym nie byłem wtedy z Roxy, ale chcę je sprawdzić. Bardzo, nie wiem, co to za roślinka, ale bardzo fajna w bukiecie wygląda. Lubię polne kwiaty. Okej. Przed chwilą byliśmy na tamtej polance, a teraz weszliśmy dalej i kocham eksplorować las, naprawdę. Tutaj jest takie piękne, piękne, piękne wzgórze.
No nie wiem, tam chyba takie liściaste drzewa rosną, bo pełno liści. Zupełnie widać są różnice pomiędzy drzewostanem. Tutaj mam takie fajne podgrzybki. Piękny lasek, jesteśmy tutaj pierwszy raz i za każdym razem trzeba iść coraz dalej, bo jak sami wiecie, czasami miejsca się kończą, a warto sprawdzać nowe. O, to są te moje ulubione, takie sztywne, fajne grzybki. O, ten jest taki super. O, tam następny chyba i następny. O, pięknie. Takie dwa najlepsze. Co my tu mamy? Odkryjmy. A, te zupełnie inne. Zaraz wam pokażę, jaka różnica jest naprawdę. O, ten to już flaczek. Zobaczcie. Aż odpada. A ten tutaj przewrócony, ale tam następny. Ten jest, no też już taki słaby. Tutaj mamy fajnego. Tam widzę następnego. O, w oko dostałem niestety. O cholera. Dobra, idźmy. Zupełnie inny lasek i inne grzybki. O, Ania, widzę tam kuca. Co raz. To dobrze. <laughs> Zaraz pełny koszyk. Fajnie, fajnie. Weszliśmy do takiego lasu, co go bardzo lubię. I tutaj przywitały mnie te ulubione moje podgrzybki. Naprawdę. Super, tu mamy jednego, a tutaj mamy drugiego. Zobaczcie, jak fajnie sobie stoi. Słoneczko świeci. Fajnie trzonek się odbija. O, to są najlepsze podgrzybki, jakie można zbierać dla mnie.
Tam masz trzeciego.
Tak? O, jeszcze trzeciego. Ania mnie tu woła. No to co, do setki liczymy? Trzeci, czwarty, czy czwarty? <laughs> Ekstra. O, proszę bardzo.
O, a tego nie było. <laughs>
<laughs> Widzisz, jak to jest?
No.
Po prostu się na grzybach uzupełniamy super za nią. O, 4.
Ale ładne.
I tutaj jeszcze można.
Ojejku, jakie trudne.
Fajne, wszystkie takie piękne. Naprawdę piękne. No, wracamy do samochodu. Przepakować rzeczy. Teraz jestem na miejscu takim, gdzie byłem z Roxy i znaleźliśmy fajne grzybki dwa. Mam nadzieję, jak oglądasz, Roxy, to wiesz, gdzie jestem. <laughs> Pokażę ci te. Tam Ania chodzi. Pamiętasz te brzuski, o której mówiliśmy i się śmieliśmy? Pozdrowienia w każdym razie. A tutaj mam takiego klocka. Zobaczcie, jakiego wielkiego. Ania to zdziwiona, że w takim miejscu mogą rosnąć takie wielkie prawdziwki. Jak on? Czy twardy? Twardy. No nic. Chociaż jednego dzisiaj. Pięknie, a idziemy dalej. Więc zapraszam dalej na film.
Teraz zmieniliśmy las. Jak to ja, poszliśmy <laughs> trochę dalej. Naprawdę, to jest pięknie do spaceru. Cudowne świerki razem z sosnami. Świetny mech. Tu mamy ekstra ognisko, chciałem powiedzieć, mrowisko. I zobaczcie, jakie piękne podgrzybki. Jaki trzon wielki. No i co to za różnica, czy znajduje się takiego, czy prawdziwka? Dla mnie żadna właściwie. Ekstra, ale tam mamy drugiego. No, czysta przyjemność. Chodzić po nowych miejscach i szukać takich grzybków. Zobaczcie, jakie fajne. Majka, o, tutaj właścicielka oczywiście, bo to nie ja. <laughs> Idziemy dalej szukać kolejnych cudnych miejsc. I założyliśmy sobie przed chwilą, że jeszcze 50 nazbieramy i wracamy do samochodu. Ania ma tutaj te swoje wiadereczko, ja mam koszyk. Bardzo dużo zostało w samochodzie, bo jesteśmy po drugiej stronie drogi. Tutaj Ania znalazła takiego fajnego, akurat wyciągając razem z tym. I teraz chcę sobie zrobić zdjęcie. Tam jest następny. Tutaj wam pokażę. Takiego przed chwilą znalazłem, ale to nie był już 50, bo 50 przed chwilą minęliśmy i zaczęliśmy liczyć od nowa, a już samochód jest bardzo blisko. Więc to są 3. Zobaczymy, do ilu dojdzie, jak dojdziemy do samochodu, który jest właściwie może z 200 metrów od nas. Więc krótkie podsumowanie, ale koszyki będą wyglądały bardzo ładnie dzisiaj. Zobaczycie za chwilę. Naprawdę super. Zadbam o to. Drodzy moi, tak wyglądają dzisiejsze zbiory. Jestem z Anią na grzybobraniu. Jak sami widzicie, koszyki wyglądają super, cudownie. Dwa borowiki, bardzo dużo kań. Zostało trochę w samochodzie, bo już nie było miejsca, żeby je włożyć. Bardzo dużo różnych podgrzybków w różnym lesie, dlatego wyglądają zupełnie inaczej. No i tak jak mówię, no, wychodźcie z domu, chodźcie na grzybobranie, bo grzyby są. Są momenty, gdzie grzybów nie ma, to prawda, ale przeważnie zawsze coś się znajdzie. Więc jeszcze raz zapraszam do subskrypcji. Samochody jeżdżą. <laughs> Do subskrypcji i do losowania, bo to jest darmowe dla Was. Wszystkiego dobrego, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, hej pa!